Dzień dobry, witam, dzień dobry. Dobry, witam. Nie, nie. To tak. To my będziemy, ja też. Solidarność. Solidarność jest prawdziwa solidarność.
Pośród pytań, które drążą czas ostatnich lat nerwowych, jedno jak zła osa krąży, dręczy skołatane głowy.
Indywidualnie czy z polecenia służby?
Co zrobimy z naszą wolnością?
Nie, tylko tak pytam, nie?
Jaki kształt jej nadamy od jutra? Czy rozkwitnie barwną radością, czy przywiędnie chora i smutna, w marnocie szczęśnie i bałaganie, łajdacką ręką spychana w błoto, bezradna chuda w paletku z darów, poszturkiwana wszędzie sierota. Co zrobimy z naszą wolnością? Narazimy na wstyd, na zgubę, ośmieszymy przed publicznością i oddamy niedźwiedziom przysługę. To jedyny nasz dobytek w biedzie żalu i goryczy. Po tych latach chorowitych jakaś szansa na przeżycie. Co Co zrobimy z naszą wolnością? Jaki los się jej przydarzy? Czy nie wpadnie jak śliwka w kompot w łapy głupców i geszefciarzy?
Zatrzymujemy się.
Wykorzystana przez byle kogo dla brudnych celów i niskich lotów, nasza nadzieja z czasów bojowych, bezsennych nocy, bezcenny motyw.
Czoło zatrzymuje się.
Co zrobimy z naszą wolnością, amuletem, skarbem, klejnotem, w jakim sejfie ją ukryjemy, by zostało trochę na potem? Co zrobimy z naszą wolnością, by jej nie napytać biedy? Co zrobimy z naszą wolnością i kiedy?
Błogosławiony Ojcze Święty, Janie Pawle II, największy z rodu Polaków, gorliwy patrioto Karolu Wielki Wojtyło. Do kogóż oprócz Jezusa i Maryi, jak nie do Ciebie przychodzić nam trzeba, by błagać o wstawiennictwo u Boga w sprawach naszej Ojczyzny Polski. Stajemy w pokorze, aby wypraszać przez Ciebie łaskę mocy i siły duchowej oraz Bożej mądrości dla naszej społeczności i wszystkich Polaków. Niech odważnie bronią człowieka i godności pracy, najwyższych wartości chrześcijańskich, rodziny, życia nienarodzonych i bezbronnych. Niech nie rezygnują z dążenia do prawdy. Niech zachowają pamięć. Mówiłeś, Janie Pawle II, naród, który traci pamięć, modlitwę w intencji wszystkich ofiar katastrofy, w której zginął prezydent Lech Kaczyński z małżonką Marią wraz z przedstawicielami elity politycznej, gospodarczej, wojskowej i duchowej. Boże, wołamy, pozwól nam zachować pamięć, byśmy byli świadomi tego, skąd przyszliśmy, kim jesteśmy i dokąd zmierzamy. Katyń, 1940 rok.
Pamiętamy! Poznań, 1956 rok.
Pamiętamy!
Gdańsk, grudzień 1970 rok.
Pamiętamy!
Radom, Ursus, czerwiec 1976 rok.
Pamiętamy!
Lublin, Gdańsk, Szczecin, Polski sierpień 1980.
Pamiętamy!
PRL, 13 grudnia, stan wojenny.
Pamiętamy! Pamiętamy!
Katowice, kopalnia Wujek, 13-16 grudnia 81. Pamiętamy!
Pamiętamy!
Smoleńsk, 10 kwietnia 2010.
Pamiętamy!
Za wszystkich, którzy zginęli w tragicznych wydarzeniach.
Groby tutaj mam, w sercu noszę Boga i Maryję, mam swój honor, prawa swoje znam. W sercu noszę Boga i Maryję, mam swój honor, prawa swoje znam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Krzywdy ludzkiej dziś nikt nie policzy. Chcemy prawdy bronić, wolni być. To my wierni polscy katolicy, wierni Bogu w prawdzie chcemy żyć.
Nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy Wam telewizji Trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam. Nie oddamy wam, nie oddamy wam, nie oddamy wam telewizji Trwam.
Chłopak i dziewczyna to polska rodzina! Chłopak i dziewczyna to polska rodzina! Chłopak i dziewczyna to polska rodzina! Nie dla prawdy do śmierci! Wyspa! Donald, gdzie jest zielona wyspa? Donald, gdzie jest zielona wyspa? Donald, gdzie jest zielona wyspa? Donald, gdzie jest zielona wyspa?
W brudnym świcie smutnych miast, pełnych wiatru bezlitosnych, mignie czasem twoja twarz, jak niepewne mgnienie wiosny. Przystankowy, zmięty tłum, jakby cisnął ktoś dla żartu bzu białego bukiet lub same najszczęśliwsze karty. Matką głupich cię nazwali, nadzieją. Ludzie podli, ludzie mali, nadzieją. Choć się z ciebie trząsają, głośno śmieją, ty nas jedna nie opuszczaj, nadzieją. Prowadź nas, nadzieją, w ciemny czas, nadzieją. W mrocznej mgle wyczaruj iskrę wiary, gdy fałszywy dźwięk zgaśnie w dali, zajmie jej niepełny głuchy grek. Zakamarki duszy namiot, gdy już tylko pamięć mło z dziką pasją pozostaje. Nie przesadzaj, pomóż mu, ona istnieć nie przestaje. Matką głupich cię nazwali.
Chodźcie z nami, moherami! Chodźcie z nami, moherami! Chodźcie z nami, moherami! Wolne media! Wolność słowa! Wolne media! Wolność słowa!
Czy tu coś dobrego zdoła się wyłonić? Polska naszych marzeń, kraj radosnych snów, w zgiełku dni i zdarzeń, tam rozkwitnie znów. Mądra i szlachetna, jak Herberta wiersz, jak legenda święta z głębi naszych serc. Z Bożego wyroku, papieskiego cudu, dni solidarności i z odwagi ludu, czasu wygranego okazja dziejowa. Nie musimy walczyć, możemy budować. Polska naszych marzeń, nowy piękny dom. I my, lokatorzy, swą zajęci grą. Czasem nas ogarnia nieprzytomny lęk, że swych naszych
Marzeń przetrwa tylko zgiełk. Polska naszych marzeń, kraj radosnych snów. Zgiełk i zdarzeń nam rozkwitnie znów. Modra i szlachetna, jak herbata wiersz, jak legenda święta, głębi naszych serc.
Dla Boga, dla ludzi bez defektu, a tych życzliwych to w takie miejsce wyślę, gdzie z głowy wyparuje nadmiar intelektu. A my kochamy moherowe berety, te nasze mamy i pięknie wyglądają. To dumne damy i mądre kobiety, co swą rodzinę i swój polski dom kochają. My uwielbiamy berety moherowe za ich odwagę i życie dla Kościoła. I całujemy z szacunkiem siwą głowę, bo moherowy beret serce ma anioła. Ja dziś i mądre kobiety, co swą rodzinę i swój polski dom kochają. My uwielbiamy berety moherowe za ich odwagę i życie dla Kościoła.
Szanowni zebrani, proszę serdecznie o wysłuchanie głosu naszego jednego z gości, pana posła Janusza Śniadka.
Bóg zapłać. Dziękuję wam wszystkim. Dziękuję mieszkańcom Bytowa i ziemi bytowskiej. Dziękuję gościom spoza tego terenu, z całego Pomorza. Nasza obecność tutaj dzisiaj to wielkie publiczne wyznanie wiary.
I z całego serca jeszcze raz do Was wszystkich kieruję wielkie Bóg zapłać. Przyszedł taki czas, gdzie w wolnej Polsce katolicy muszą znowu upominać się o swoje prawa. Jan Paweł II przestrzegał na początku lat 90., że demokracja bez wartości łatwo przeradza się w jawny lub ukryty totalitaryzm. Dlaczego tak wielu z nas dzisiaj czuje się niemal tak jak wtedy, jakbyśmy żyli w państwie totalitarnym? Że znowu musimy upominać się o prawo do obecności krzyża i Chrystusa w życiu publicznym, gdzie musimy domagać się, tak jak w sierpniu 80 roku, o prawo do obecności mszy świętej i Chrystusa w mediach publicznych, gdzie próbuje się odmawiać prawa pomimo wielu milionów głosów z całej Polski uczestniczących w takich marszach, tak jak dzisiaj tu w Bytowie. Nasz głos współbrzmi z tymi setkami tysięcy, milionami ludzi, którzy z całej Polski wołają o prawo do transmisji telewizji Trwam na multipleksie. Odmawia się tego prawa, bo depcze się prawa katolików, depcze się nasze prawa, dlatego musimy stawać w ich obronie. Tym bardziej jeszcze raz dziękuję Wam za tę obecność. Tak jak w sierpniu odnieśliśmy zwycięstwo, tak wierzę, że również dzisiaj nasz głos musi w końcu przynieść skutek. Ale równocześnie chciałem powiedzieć, że walka o koncesję nie jest naszym celem. To jest tylko środek do walki o prawa chrześcijańskie, o przestrzeganie wartości, o szacunek, miłość dla rodziny, o przestrzeganie wszystkich innych wartości całego dekalogu. Dziękuję Wam jeszcze raz za obecność. Nie ustaniemy w naszym marszu, wytrwamy, zwyciężymy. Szczęść Boże wszystkim mieszkańcom Bytowa, ziemi bytowskiej. Szczęść Boże Telewizji Trwam i Radiu Maryja. Szczęść Boże Waszym rodzinom, szczęść Boże Polsce.
Kto chciał, przyszedł, jest obecny i bardzo się cieszymy z tego. Kochani, chciałabym teraz, żebyśmy oddali głos organizatorom dzisiejszego marszu, którzy chcieliby również swoje słowa do Państwa skierować. Po wystąpieniu organizatorów
O ewangelicznym ostrzeżeniu. Uderz pasterza, a rozproszą się owce. Tych uderzeń, razów, pomówień, napaści słownych doświadcza Kościół i nasi kapłani w ostatnich latach. Chrońmy się przed rozproszeniem, bo rozproszone owce łatwiej pojedynczo wyłapać, zniewolić i wyniszczyć. Kapłanom z Filipa Neri oraz kapłanom z świętej Katarzyny. Składam również serdeczne podziękowania przybyłym licznie na nasz marsz przedstawicielom biur i kół przyjaciół Radia Maryja z okolicznych wiosek i
Szanowni Państwo, drodzy przyjaciele, wszyscy zebrani. Z tego miejsca, z miejsca, na którym się zgromadziliśmy, które ma nazwę kardynała Stefana Wyszyńskiego, Prymasa Tysiąclecia. Niech to miejsce, które jest zapisane jako miejsce spotkań mieszkańców naszego miasta, niech ono będzie początkiem pewnej odnowy. Niech ono będzie tym miejscem, w którym zapoczątkowaliśmy wydarzenia, jakie chcemy, aby w naszej Polsce były realizowane. Wszystkie te okoliczności, które do nas sprowadziły, gdzie chcemy pokazać to, co nas boli, czego oczekujemy, o co chcemy walczyć, niech to będzie dewizą naszego życia na kolejne miesiące i lata, również w naszym mieście i w całym kraju. Ja chciałbym, proszę Państwa, abyśmy się nie bali, aby jeszcze niejednokrotnie się spotykać i o naszych sprawach lokalnych mówić. Chciałbym podziękować przede wszystkim kolegom posłom. Najpierw zacznę od koleżanki Jolancie za jej trud w reformę służby zdrowia. To jest rzeczywiście permanentna rzecz, a Jola jest tam przecież w Sejmie wiele kadencji i ciągle o tych sprawach mówi. Chcę podziękować koledze Januszowi Śniadkowi za permanentną walkę w obronie praw pracowniczych, rodziny, emerytur. To jest bardzo ważna rzecz. Dziękuję serdecznie. Chcę podziękować koledze Jarosławowi Sellinowi, który mówi o tradycji, o historii, o kulturze i aby te wartości, które tutaj zostały powiedziane, aby taką determinacją kontynuował. Marian Szajna, który również z Gdańska przyjechał, aby się tutaj pokazać. Bardzo serdecznie dziękuję. Tak, jeszcze na koniec oczywiście chcę podziękować wszystkim ludziom Solidarności. Z panem przewodniczącym Szukałą na czele, jak widzimy, jest tutaj wiele ludzi Solidarności, Solidarność Polmor.
Reprezentujący Komitet Organizacyjny Bytowskich Środowisk Patriotycznych. Dziękuję wszystkim jego uczestnikom, mieszkańcom Bytowa i gościom, księżom dekanatu bytowskiego, kapłanom rzymsko- i grekokatolickim, posłom na Sejm. I tutaj wymienię panią posłankę Jolantę Szypińską, pana posła Janusza Śniadka, pana Jarosława Selina i Andrzeja Jaworskiego. Bardzo dziękujemy im za uświetnienie tego marszu.